Dziś opuszczamy Park Narodowy Zhangjiajie. Łapiemy stopa w stronę starożytnego miasta Fenghuang. Mamy 200 km do przejechania. Ruch jest tutaj całkiem spory, ale jesteśmy w sumie na bocznej drodze. Musimy dojechać jakoś do autostrady. Mamy nadzieję dzisiaj dojechać. Znajdujemy się w mieście Fenghuang. Jest to kolejne starożytne chińskie miasto na naszej drodze, a nazywane jest miastem Feniksów. Dokładnie tłumaczenie Fenghuang to jest damski i żeński Feniks, ptak, który rodzi się z popiołów. I jak widać, na głównym placu jest Feniks. To starożytne miasteczko różni się trochę od poprzedniego, czyli od Pingyao, ponieważ jest trochę bardziej naturalne i jest trochę starsze, bo już wzmianki o nim były 8000 lat temu. Całkiem ładne jest. Jest zupełnie inne niż Pingyao, dlatego że jest ułożone wzdłuż rzek i kanałów. W związku z tym jest troszeczkę bardziej naturalne niż Pingyao. Pingyao jest, wszystkie ulice były ułożone pod kątem prostym, bo miasto było zbudowane na płaskiej przestrzeni. Tutaj jest troszeczkę inaczej. Wokół nas są górki, jak i również rzeka, którą zobaczycie później. No i na razie tyle. Idziemy łazić. Pogoda dosyć dżysta, trochę mrzawka jest, ale nas to nie zraża. Miasto jest pełne malutkich, wąziutkich uliczek. Wznosi się nad nimi tradycyjna chińska zabudowa i można trochę podpatrzyć życie lokalne. Tylko że te wszystkie budynki mieszkalne tutaj są praktycznie pootwierane i można popatrzeć, jak lokalna społeczność spędza dnie i żyje na co dzień.
夜望小啊啦啦你别走，咯啦啦你高，还会几眼啊啦啦你动脉咯啦啦你毛呀，从头到脚啊啦啦你望望咯啦啦你，就像一个啊啦啦你佛啦咯啦你包呀。
阎王小妹啊啦啦那表多咕噜噜你高，苗条身材啊啦啦你水手咕噜噜你腰呀，买块金子啊啦啦你找一咕噜噜你找，活像一只啊啦啦你发青咕噜噜你毛哟。
小哥说话啊啦啦你带我咯啦啦啦笑，气得尾巴啊啦啦你翘多咯啦啦你高呀，我在。
Tak jak już wspominałem, miasto znajduje się nad rzeczką, bardzo charakterystycznym dla tego właśnie miasta, jak i również innych miast nad rzekami w Chinach są domy osadzone na palach w dnie rzeki oraz łódeczki z daszkami. A propos lokalnych zwyczajów, czytaliśmy, że ta rzeka nie jest tylko ładnie wyglądającą rzeką, po której pływają łódki z turystami, ale ludzie w tej rzece normalnie piorą rzeczy, jak widać, czyszczą warzywa i łowią ryby. I generalnie rzeka dla wielu ludzi żyjących w Fenghuang jest jednym ze źródeł utrzymania.
个啊啦啦那不足咕噜噜你呀。
A tak właśnie wygląda wspomniane wcześniej pranie w rzece. No i pani zanurza sobie namydlone rzeczy w wodzie, bierze kijaszek i uderza kijaszkiem w rzeczy, żeby wytrząść brud. A potem płucze w rzece. Wykręca, wrzuca do kosza i rozwiesza na sznureczku.
这连冬瓜。
昨日我到小国家，
Ciekawe. W Chinach można zjeść bardzo świeże produkty. Oto kura, marzan, ryby, zielenina, ostrygi.
他们可能看到比较。
Bardziej świeżo nie będzie.
树的爬，树的屁股嘛会出呀。
I sukiennice normalnie. Czuję się prawie jak w Krakowie, poza tym, że leci chińska muzyka i jesteśmy na moście. O! W takim przepięknym, malutkim sklepiku od takiego pana. Kupiliśmy z takiej oto butelki. Kupiliśmy wino ryżowe, które jest bardzo dobre, bardzo słodkie, ale to jest lokalny przysmak. Więc dzisiaj będziemy się raczyć winkiem ryżowym. Za całe 35 juanów za taką dużą butelkę. Nie wiem jeszcze, ile ta butelka ma, ale takim winkiem się będziemy dziś raczyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale dziadek był przekomiczny, prześmieszny, więc stwierdziliśmy, że kupimy od niego to wino. Dziś Fenghuang przywitało nas niestety deszczową pogodą i prawie, prawie cały dzień spędziliśmy w hostelu, bo lało. Teraz po południu się trochę przejaśniło. Nie wiem, czy to można nazwać przejaśnieniem. Jest, po prostu nie pada, ale wygląda, jakby miało w każdej chwili zacząć. Więc wybraliśmy się na spacer wzdłuż rzeczki. Potem stwierdziliśmy, że będziemy zwiedzać boczne uliczki, tylko że okazało się, że boczna uliczka jest ślepą uliczką. Obiad już zjedliśmy. Wreszcie dostałem michę ryżu, jego fajnego, klejącego się, i do tego wieprzowinę na pikantno z kukurydzą albo kukurydzianym czymś w stylu proszku czy mąki. A jutro już jedziemy z Fenghuang.
Kierujemy się na tarasy ryżowe blisko Longsheng. Jeszcze nie wiemy, czy czasem jutro też nie będzie lać jak z cebra. Ale to nas raczej nie zrazi. Będziemy łapać stopa tak czy siak. Jakoś się trzeba radzić. Ale podsumowując, Fenghuang było naprawdę bardzo fajnie. Miasto jest przepiękne. Właśnie takie Chiny chcieliśmy zobaczyć od samego początku. I dokładnie z tym nam się Chiny kojarzyły. Z takim miasteczkiem. Dobra, idziemy w kolejną boczną uliczkę, może ta nie będzie ślepa. O, nie wygląda na ślepą. Dobra, chodź. Właśnie kierujemy się na wylotówkę w Fenghuang. Dojeżdża prawie pod same bramki autobus. Była przekomiczna sytuacja, bo autobus jedzie przez dworzec autobusowy. No i jak się zatrzymał na przystanku przy dworcu autobusowym, to wszyscy pasażerowie z autobusu, łącznie z kierowcą, krzyczeli do nas, że mamy wysiadać. A my im, że nie. Próbujemy wytłumaczyć, że my wcale nie chcemy wysiadać, że my chcemy jechać dalej. Ale oni uparci, staliśmy kilka minut na tym przystanku, aż w końcu... Hello! No, może stopa złapaliśmy. To tutaj jednak nie był stop. Tylko koleś się zatrzymał, żeby nam powiedzieć, że jedziemy na autostradę, jakbyśmy nie wiedzieli. Niestety właśnie jak doszliśmy do bramek, zaczęło mocniej padać. Na razie się schowaliśmy pod jakimś daszkiem i musimy to przeczekać. Wczorajszy dzień nie był dla nas zbyt łaskawy. Udało nam się przejechać tylko 60 km, prawie cały dzień padało. Na szczęście zlewa taka mocna była tylko na początku, później już tylko ten wkurzający, drobny, zacinający deszcz, który moczy wszystko i powoduje, że jest zimno, do tego wiatr. Nie było fajnie wczoraj, ale pozytywny akcent na koniec dnia. Jak gościa zapytaliśmy, czy możemy rozbić namiot przy takim budynku, przy bramkach, to jest chyba jakieś biuro obsługi autostrady, to powiedział nam, że za zimno jest na dworze, żebyśmy nie rozbijali namiotu. Powiedział, że możemy spać w biurze. No wygląda tak za mną.
I w biurze było cieplutko, wygodnie, jest toaleta, wszystko fajnie. Teraz jest 7 rano i się zwijamy i będziemy łapać stopa dalej. Miejmy nadzieję. Czytałem w internetach, to nie chciało mi się wierzyć, że w Chinach można złapać na stopa autobus. Ale uwierzyłem, bo właśnie to zrobiliśmy. I właśnie jedziemy w autobusie złapanym na stopa.
啊？
No jechaliśmy do Longsheng, złapaliśmy drugi autobus na stopa.
你是上和平还是进大寨哦？是讲。
Natomiast jak doszliśmy na autobus w Longsheng, na
可大家现在会也要过和平。
我不和平。
tarasy ryżowe,
我现在过和平，怎么可大家都没给我讲和平了？
我也是感觉我是骗子，不是和平。
to powiedzieliśmy, że chcemy iść coś zjeść.
哎，我已经服了你就赢了。
Najpierw, a oni powiedzieli spoko, spoko, wsiadajcie, my was zawieziemy.
赢 老了嘞！
I zawieźli nas pod knajpę i teraz stoimy na ulicy i będziemy jeść.
我可 大家没给把个和平经过啊！
Takie rzeczy tylko w Chinach.
我 以为是骗，我以为我自己讲是骗。
Jechaliśmy na tarasy ryżowe w pobliżu Longsheng. Są to jedne z najpiękniejszych tarasów ryżowych w Chinach, jak widać. Powstały jakieś 500 lat temu. Zajmują powierzchnię około 66 km2, więc jest co chodzić. Wiosną są zalane wodą i sadzonki ryżu są dopiero wsadzone. Latem są zielone, bo jak dojrzewają, a jesienią wyglądają jak złote tarasy. Magda mnie tu zaciągnęła, pół świata zaciągnęła na złote tarasy, a mogłem sobie w Warszawie zobaczyć złote tarasy. W tych regionach bardzo popularną potrawą jest tak zwany bamboo rice. Pakuje się do bambusa ryż, warzywa, no i wrzuca się to na ogień. I się je prosto z bambusa.
城市中最初，忙忙碌碌，为了理想而不懈的努力，从不放慢前进脚步。
Uprawa ryżu na takich tarasach wcale nie jest prosta. No tutaj wszystko trzeba robić ręcznie. Takie tarasy na wiosnę są zalewane wodą. Później sadzonki są ręcznie wsadzane w wodę z błotem. I później dopiero taki ryż sobie rośnie. Tutaj żadna maszyna rolnicza, kombajn nie wiedzie. Już pomijając to, że Ci ludzie raczej nie mają na to pieniędzy. To technicznie byłoby to niemożliwe. A jak ktoś nie widział, to ryż kwitnący wygląda. W sumie nie kwitnący, tylko rosnący wygląda tak. No i mamy problem. Trzeba się jakoś minąć z koniem. On prycha. Jak tu się zmieścić z koniem? Coś będzie.
朋友啊，生命只有一次，快乐生活才是正确方式。学会抛开烦恼琐事，不忘过一世。
Tylko nikt nam nie powiedział, że ta droga nie jest uczęszczana od lat. I stopa ludzka tu nie była trochę dawno. Ale niby jakaś ścieżka jest.
抛开烦恼琐事，不忘过一世。就算离别，今生朋友是永远的支持。学会放弃，懂得珍惜，快乐每一时。
Kontynuując film o uprawie ryżu, po tym jak ryż został nasadzony na wiosnę,
朋 友啊，生命只有一次，快乐 生活才 是正确方式。
sobie rośnie. Kilka miesięcy jest zielony, rośnie i dojrzewa.
学会抛开烦恼 琐事，不忘过一世。
Wtedy wszystkie tarasy są zielone. Liście rośnie zalany wodą i ta woda musi być cały czas wymieniana.
朋友啊，生命只有一次，快 乐生活才是正确方式。
Następnie na jesień, kilka tygodni przed zbiorami, pola ryżowe się z wody opróżnia i czeka, aż ryż się zrobi żółty.
学会抛开烦 恼琐事，不忘过一世。
Jak już się zrobi żółty,
朋友啊，生命只有一次，快乐。
to można go zbierać. Tak wyglądają tarasy ryżowe po ścięciu ryżu. Taki ryż po wymłóceniu jest poddawany dalszej obróbce. Jeżeli chcemy mieć brązowy ryż, to tylko nadmiar łuski jest wyciągany i ryż jest gotowy do sprzedaży. A jeżeli chcemy mieć biały, to ziarenka są szlifowane w specjalnych maszynach. W zależności od tego, jaki ryż chcemy uzyskać, czy bardziej smukły, czy trochę grubszy, czy bardziej przejrzysty, czy mniej przejrzysty. Ryż jest szlifowany, a to, co zostaje, czyli ten pył ryżowy, z niego jest robiony makaron ryżowy.
Poszliśmy na trekking 8-kilometrowy do innej wioski, gdzie jest równie wiele pól ryżowych. I wygląda to całkiem fajnie, ale tu jest zatrzęsienie ludzi. U nas jest cisza, spokój, zero ludzi, bo nie dojeżdżają tam bezpośrednio autobusy. A tutaj jest tragedia.
还是把我傻一个人留在上面。正好把那个。
Ostatni luk na tarasy ryżowe. Było bardzo fajnie, pogoda nam dopisała. Mieliśmy znowu więcej szczęścia niż rozumu, bo od jutra zaczynają się żniwa. I te wszystkie piękne tarasy ryżowe zostaną po prostu ścięte. A dziś ruszamy w stronę Guilin. Stamtąd będziemy próbować ogarnąć rejs na rzece Li do miasta Yangshuo.
下雨，从此爱上了你。我亲爱的。